Cześć, dzień dobry. Dzisiaj witam Was na swoim kanale i zrobimy sobie czytanie, czego potrzebuje do uleczenia Wasza dusza. Czytanie jest bezterminowe, jest ono, jak wiadomo, wybierz kartę. Mamy tutaj cztery grupy, grupę pierwszą, drugą, trzecią i czwartą. Wybierzcie intuicyjnie, która grupa najbardziej z Wami rezonuje. Pamiętajcie, proszę, żeby zostawić po sobie jakiś ślad, żeby mój profil mógł się rozwijać. Proszę Was o subskrypcję, komentarze, lajki, wszystkie reakcje będą bardzo mile widziane. A teraz proszę już zaczekajcie chwileczkę, wybierzcie sobie grupę, która najbardziej do Was przemawia, a ja już zapraszam na grupę numer 1. Witam wszystkich tych, którzy wybrali grupę numer 1. Przypominam, czytanie jest bezterminowe. Czego potrzebuje Wasza dusza do uleczenia? Nie będziemy tutaj mówić o tym, z czego ma się leczyć, ponieważ ja czuję, że Wy doskonale wiecie, co powinniście wyleczyć, gdzie, że tak powiem, jest problem. Skupimy się na rozwiązaniu, czyli na tym, czego dokładnie potrzebujecie, żeby ruszyć i pójść do przodu. Czytanie będzie krótkie i będzie konkretne. Tak czuję, że tak powinno być. Okej. Czego potrzebuje Wasza dusza, aby się uleczyć? Na pewno potrzebujecie coś odpuścić. Na pewno potrzebujecie odpuścić jakieś sytuacje, jakieś wojenki, które toczycie ze sobą, które toczycie z kimś, które bardzo Was hamują. Być może używacie albo ktoś używa w stosunku do Was bardzo ostrych słów, bardzo negatywnych słów. I to jest w sumie prowodyrem właśnie tej całej sytuacji. Tutaj ewidentnie widzę to, że ktoś ucierpiał w wyniku właśnie jakichś potyczek, jakichś starć, kłótni, właśnie takich małych wojenek nawet bym powiedziała, które gdzieś tam wokół Was się kręcą.
Być może rozdrapujecie też stare rany. To mi się też tutaj bardzo nasuwa, że rozdrapujecie stare rany, które już dawno powinny się zabliźnić. Załóżmy, mieliście jakąś sytuację ze swoim partnerem, która nie do końca była fajna, ale wy sobie ją wyjaśniliście, przegadaliście wiele razy, tłumaczyliście to, postanowiliście, że mimo wszystko wy chcecie naprawić ten związek, chcecie z nim ruszyć dalej, jednak ja tutaj czuję, że ktoś podświadomie bądź nie wraca do tej sytuacji i cały czas ją wyrzuca przy jakichś sprzeczkach, przy jakichś sporach. To na pewno mi tutaj się pokazuje. I to jest zdecydowanie tym, co powinniście zostawić. Właśnie ostre słowa, taki analityczny też umysł, takie analityczne myślenie, które sprawia, że wy na chłodno wszystko kalkulujecie, że jest mało emocji w waszych czynach. Przez to, że wy tak ciągle właśnie wracacie do tego jednego starego, nie dajecie zabliźnić się tym ranom, nie jesteście w stanie przejść przez te drzwi, gdzie tutaj, zobaczcie, tutaj czeka na was radość. To jest wasz główny problem, a to jest to, co na was czeka. Zobaczcie, te drzwi są otwarte na was. One chcą, żebyście przez nie przeszli i wtedy będziecie mogli zrobić kolejne kroki do tego, żeby ruszyć dalej, żeby ruszyć szczęśliwie, spełnić swoje marzenia, sięgnąć po kolejny etap. Więc czego potrzebuje wasza dusza? Wasza dusza potrzebuje zabliźnić rany po sytuacjach, które was głęboko zraniły. Nawet mówiłam wcześniej, że nie będę tutaj mówić, co było problemem, ale tutaj problem ewidentnie mi się już pokazuje, więc no nie mogłam tego nijak ominąć. Tak jak powiedziałam, chciałam, żeby to czytanie było krótkie, konkretne, bez zbędnych słów, bez zbędnych przekazów. Wyciągnijmy jeszcze dla Was kartę od aniołów. Co jeszcze anioły chcą przekazać?
No właśnie, słuchajcie, istnieje coś lepszego i polepszenie. Te karty mi się przekręciły i ja muszę po prostu je wyciągnąć. Nie ma rady, żeby było inaczej. Istnieje coś lepszego. No właśnie, istnieje coś lepszego od tego, żeby cały czas wracać, co powinno się już zakończyć. Co powinno być załagodzone i przez to nie możecie ciągnąć tej urazy dłużej. Jeżeli to zrobicie, istnieje polepszenie. Cudowne czytanie, cudowna wiadomość dla Was. Pięknie, naprawdę pięknie. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Proszę, zostawcie po sobie ślad, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, zostawcie polubienie. Jeżeli wybraliście tą grupę, napiszcie, co o niej sądzicie, napiszcie, czy z Wami rezonuje. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam już na czytanie dla grupy numer 2. Cześć, dzień dobry, witam grupę numer 2 na czytaniu, czego potrzebuje Twoja dusza, aby się uleczyć. Jest to czytanie bezterminowe. Bardzo mi miło, że wybraliście właśnie tą grupę. Zobaczymy, co na Was tutaj czeka. To będzie szybkie czytanie, bez zbędnego rozwlekania, ponieważ chcę Wam tutaj przekazać konkret. Akurat już wypadły 3 karty. No właśnie. Macie bardzo jasny przekaz. Ten przekaz jest niesamowicie ważny. Trzymacie się czegoś kurczowo. Ja tutaj będę mówiła o tym, jak uleczyć duszę, nie co trzeba uleczyć, ponieważ czuję, że Wy doskonale wiecie, co wymaga od Was uwagi. Dlatego na pewno trzymacie się czegoś kurczowo. Niesamowicie kurczowo. Nie dajecie temu absolutnie w żaden sposób runąć. Przez co nie możecie znaleźć dla siebie miejsca i jesteście w okropnej klatce. Nie powiem, to są dość trudne energie, ale nie bez powodu one się tutaj pokazały i nie bez powodu wybraliście też tą grupę. To, że zobaczycie te karty, że usłyszycie mój przekaz, jest jednoznaczne z tym, że To już jest koniec, że powinniście to puścić. To jest wręcz wołanie od waszego przewodnika, właśnie od waszej duszy, żeby puścić coś, czego się tak kurczowo trzymacie. I ja nie wiem, czy to będzie związek, czy to będzie jakaś toksyczna praca, czy toksyczna przyjaźń, czy jakiś inny problem. Ale jedno jest pewne, musicie to puścić. Tak długo, jak to będziecie trzymać w sobie, dusić, nie da wam to spokoju. Będziecie czuli się uwięzieni, będziecie czuć się w klatce. Więc jedyny przekaz i najważniejszy przekaz, który ja właśnie tutaj widzę, to po prostu odpuść. Daj zawalić się temu, zobaczcie, daj zawalić się temu, co powinno już dawno się rozpaść. Karta świata na końcu talii to jest takie dopełnienie cyklu. To jest coś, trzymacie się czegoś, co już dawno powinno odejść, przez to nie dajecie właśnie zamknąć się jakiemuś na przykład kołu karmicznemu albo jakiemuś, nie dajecie się zamknąć jakiemuś takiemu cyklowi lekcji, który cały czas do Was wraca i wraca i wraca i Wy to tak ciągniecie na siłę, ciągniecie, próbujecie skleić na różne sposoby, ale tego się skleić już nie da. To powinno zostać odpuszczone. Jeżeli odpuścicie, Wasza energia automatycznie się zmieni. Zamknie się ten cykl tej złej energii, tego złego czasu i będziecie mogli znowu pójść dalej, po prostu, najzwyczajniej w świecie. Bardzo prosty przekaz, bardzo jasny przekaz, ale niesamowicie potrzebny. Wyciągnę Wam jeszcze aniołka, kartę, radę od aniołków, co tutaj aniołki jeszcze chcą nam dopowiedzieć. Szybciutko też wypadła. Romans! Oj, no proszę. Czyli być może tutaj chodziło o jakiś romans. Być może chodziło tutaj o jakiś romans, o jakąś relację. No zdecydowanie. Według mnie tutaj chodzi o jakąś niezbyt fajną relację, która powinna zostać niestety przeanalizowana dokładnie, powiedziałabym. Ja nie lubię mówić też tak wprost, wiecie, ponieważ Wy i tak zrobicie wszystko to, co będziecie chcieli robić. Ja tylko czytam tutaj energie, które się pokazują, ale jeżeli widzę romans i nie, to zadajcie sobie proszę to pytanie, czy ten związek ma sens. Cofnijcie się wstecz i nie patrzcie tylko na te dobre sytuacje. Zróbcie sobie taką troszeczkę kalkulację. Ile było tych dobrych sytuacji, ile było tych gorszych. Ponieważ w pewnym momencie, no niestety staramy się, mamy taką tendencję też do ratowania czegoś, co już nie ma po prostu racji bytu. Więc proszę Was tylko o taką chwilę refleksji nad tymi kartami, nad tym przekazem. Kochani, ja życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Zostawcie proszę po sobie ślad na moim kanale, czy to subskrypcję, komentarz, like. Dajcie znać po prostu, co sądzicie o tym czytaniu. Ja Wam bardzo dziękuję i przechodzę do grupy numer 3. Dzień dobry, witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer 3 w czytaniu bezterminowym. Jak uleczyć, co zrobić, żeby uleczyć swoją duszę. Tak sobie powiedziałam na początku każdej grupy, że nie będę mówić, z czego uleczyć, bo ja czuję, że Wy doskonale wiecie, z czego, co wymaga uwagi. Jednak w czytaniu i tak się to pokazuje i jestem ciekawa, czy w Waszym czytaniu również się to pokaże. Talia została już potasowana, więc zaczynamy. Co potrzeba do uleczenia Waszej duszy? O proszę. Równowaga, ale pomiędzy czym a czym? Okej. Ach. Ja tutaj na pewno widzę u Was potrzebę harmonii. To jest na pewno potrzeba harmonii. Powiedziałabym, że między Waszymi uczuciami, ponieważ czuję, że macie takie przekonanie, że nie potrzebujecie nikogo do szczęścia. Nie wiem, dlaczego tutaj mam taki przekaz. Być może staracie się pokazać, jak bardzo właśnie silni, jak bardzo silni jesteście. I ja czuję, że wasza dusza jest już tym po prostu zmęczona.
Że wiecie, wy jesteście silni, ale ile można być silnym? W pewnym momencie bycie silnym po prostu was męczy. I ja też czuję takie właśnie zmęczenie emocjonalne tym, że wy próbujecie wszystko robić sami, pokazać również innym, że dacie radę. Inni doskonale o tym wiedzą, że wy jesteście silni, że zawsze sobie sami poradzicie. Ale ja czuję, że wy jesteście tym zmęczeni. Właśnie takim pokazywaniem ludziom, ile jesteście w stanie znieść, ile w stanie jesteście zrobić sami, ile w stanie jesteście unieść na swoich barkach. I to Was już zmęczyło. Ja czuję tutaj ogromne wyczerpanie właśnie emocjonalne i takie przeciążenie po prostu wszystkimi sytuacjami, które się u Was tutaj zdarzyły. To bardzo jasny przekaz. Ja też staram się, żeby każde czytanie tutaj z tych grup było krótkie, klarowne i na temat, więc nie chcę się też zbytnio rozdrabniać. Zdecydowanie. Wasza dusza potrzebuje harmonii, takiego balansu, takiej równowagi właśnie pomiędzy tym, ile możecie i chcecie wziąć do swojej barki. Ponieważ to, że potraficie właśnie wziąć dużo, to jest jasne, to jest pewne. Ale wy wiecie podświadomie, że wy już czujecie stop. To już jest za dużo. Ja już chcę czasami odpuścić, chcę już przestać pokazywać wszystkim, że ja mogę. Ponieważ inni to doskonale wiedzą. Oni doskonale wiedzą, że wy jesteście silni, że jesteście w stanie wszystko znieść. A wasza właśnie dusza potrzebuje odpoczynku. Potrzebuje, żeby teraz ktoś wami się zaopiekował. Dajcie sobie czasami taką chwilę tylko dla siebie. Dajcie komuś innemu przejąć stery. Wiecie, czasami proszenie o pomoc jest trudne, jest naprawdę trudne, ale postarajcie się małymi kroczkami, w małych sprawach dajcie komuś innemu część na przykład swoich obowiązków. Być może macie takie przekonanie, że ktoś nie zrobi ich tak dokładnie, jak byście chcieli, ale Ale od takich właśnie rzeczy zaczyna się taki proces uzdrawiania. Więc skupcie się proszę na tym, zastanówcie się, a ja jeszcze wyciągnę dla Was radę od aniołów. Och, jak szybko poszło. Poprawia zdrowia. No właśnie. Być może też czujecie takie przeciążenie właśnie fizyczne już nawet, ze względu na to, że macie na sobie tak dużo, dużo obowiązków. Na przykład partner nie pomaga, chociaż to jest dość dziwne. Nie lubię tego określenia, jak mówimy, że partner nie pomaga w domu, bo to jest też jego dom, więc to jest logiczne, że on powinien też się tym domem zajmować. Ale właśnie czuję tutaj takie już fizyczne przeciążenie. I jeszcze jedna rada od aniołków. Kompromis. No właśnie, o czym ja cały czas mówiłam. O tym, żeby odpuścić troszeczkę. Żeby właśnie część może tych obowiązków przekazać komuś innemu, poprosić o wsparcie, poprosić o pomoc, żebyśmy nie czuli się tak obciążeni właśnie. I poprawa zdrowia nadejdzie, jeżeli właśnie dacie część tych właśnie prac komuś innemu. Jeżeli pójdziecie po prostu na kompromis. Jeżeli uznacie, że nie musicie robić wszystkiego sami, że inni mogą Wam pomóc. Moi drodzy, zostawiam Was z tymi kartami. Proszę zastanówcie się nad tym, czy czasami nie lepiej jest właśnie troszeczkę zdjąć ze swoich barków dla poprawy po prostu nie tylko Waszego zdrowia i samopoczucia, ale też dla innych, ponieważ inne osoby również widzą bardzo często nasze przeciążenie i też nie jest im z tym łatwo po prostu. Więc moja droga grupa numer 3, proszę zostaw ślad po sobie na moim profilu, komentarz, polubienie, zasubskrybuj, jeżeli Cię to interesuje. Dziękuję Wam bardzo, że tutaj mnie odwiedziliście, a ja już przychodzę do grupy numer 4. Dzień dobry, witam wszystkich tych, co wybrali grupę numer 4 w czytaniu bezterminowym. Co potrzebuje nasza dusza do uleczenia? Karty zostały już potasowane, za chwileczkę je dla Was wyciągnę. Ja chciałabym bardzo, żeby to czytanie było jasne i klarowne i krótkie, żeby była po prostu w nim taka sama kwintesencja tego, czego właśnie potrzebuje dusza do tego, żeby się uzdrowić, żeby się uleczyć, żeby nastąpiła poprawa w naszym życiu. I zaraz zobaczymy, co będzie dla Was.
Oj, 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 ile Wam tutaj kart wypadło, ale najwidoczniej tak ma być. A się sypią? Dobrze. Tak musi być. One poszły tutaj razem, więc zostawiamy tak, jak jest. Ja widzę tutaj u Was przeciążenie jakimiś wyborami. Przeciążenie wyborami być może pomiędzy też jakimiś osobami bym powiedziała, że niesiecie ze sobą ciężar wyboru jakichś osób. Załóżmy, macie kilku, że tak powiem, potencjalnych partnerów i wy nie wiecie, którego z nich wybrać. Tak bym to czytała, powiem Wam. Tutaj dużo wypadło mi, praktycznie cała rodzina, cały dwór pucharów mi tutaj wypadł, bo i królowa, król i jeszcze tutaj rycerz pucharów również mi wypadł. Jest to bardzo ciekawe czytanie. Ja tutaj czuję, że Wy bardzo się roztrząsacie pomiędzy właśnie jakimiś partnerami, pomiędzy kilkoma osobami, że być może mącą Wam właśnie w głowie, być może mogą to być również partnerki, jeżeli to są, jeżeli mężczyzna wybrał grupę numer 4, to nie chodzi tylko o partnerów. Ale tutaj zdecydowanie właśnie to widzę, że Wasze uczucia są skierowane do dwóch osób i Wy nie wiecie, które rozwiązanie będzie najlepsze. Staracie się wyjść z tego jak najlepiej, ale ten ciężar jest coraz trudniejszy do uniesienia i ten wybór będzie coraz trudniejszy do uniesienia. Tak to czuję. Tak czuję u Was. I właśnie tutaj jeszcze, słuchajcie, wypadło mi Karta świata, która mówi też o jakimś zakończeniu cyklu. O jakimś zakończeniu cyklu, więc to, co potrzebuje wasza dusza, żeby się uleczyć, to po prostu dokonać wyboru. Dokonać wyboru. Tutaj mogą być też jakieś powiązania karmiczne wplątane akurat w te relacje, a wy nie wiecie właśnie, co zrobić. Nie wiecie, w którą stronę iść i szukacie, rozglądacie się cały czas, te osoby gdzieś tam się wokół was kręcą, a wy nie wiecie, co macie zrobić. A wy nie wiecie, co macie zrobić. Niesamowite, bardzo, bardzo ciekawe, powiem Wam. Więc po prostu tutaj widzę z tego czytania, dokonaj wyboru. Dokonaj wyboru, ponieważ bardzo Wam ciąży ta sytuacja i to, że ona się ciągle nie rozwiązuje, ale to tylko Wy ją możecie ją rozwiązać. Nikt inny za Was tego nie zrobi. Więc jeżeli dokonacie tego wyboru, to właśnie to Wasze takie cierpienie, takie być może rozchwianie emocjonalne, ono minie. Ono przejdzie, kiedy właśnie dokonacie tego wyboru. Zobaczmy jeszcze, co aniołki mają Wam do powiedzenia. Jesteś gotów. Jesteś gotów do podjęcia wyboru przebaczenia. Przebaczenie. Być może martwicie się, że kogoś urazicie. Dokładnie. Wy dlatego nie chcecie... Wy jesteście bardzo takimi czułymi osobami. Jesteście bardzo czułymi osobami. Te osoby, które wokół Was są, one też są dość emocjonalne, są też dość takie właśnie czułe, delikatne, bym powiedziała. A Wy wiecie, że kiedy podejmiecie ten wybór, którąś osobę zranicie, dlatego też nie możecie podjąć tego wyboru. Dlatego przebaczcie sobie, to po pierwsze, że popełnicie, okropne słowo, ale że dokonacie tego wyboru, ta osoba, która hipotetycznie i teoretycznie zostanie odrzucona, ona również wam to przebaczy. A do podjęcia decyzji jesteście gotowi. Nie ma co dłużej przeciągać, ponieważ przeciąganie naprawdę niczego dobrego wam nie da, będzie Wam tylko i wyłącznie trudniej. Tak więc moja droga grupa numer 4, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Napiszcie mi proszę w komentarzu, czy czytanie z Wami rezonuje i jakiego wyboru boicie się podjąć. Dajcie mi proszę znać, zostawcie również jakiś ślad po swojej obecności na moim kanale, czy to polubienie, czy subskrypcję, bądź też napiszcie właśnie komentarz. Ja życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia!